18 dzień września 2021 roku, już za kilka minut początek spotkania Sparty Katowice ze Źródłem Kromołów. Faworyt tego spotkania jest jeden, są nim oczywiście gospodarze, którzy po 6 kolejkach zajmują drugie miejsce w ligowej tabeli, tracąc do prowadzącego AKS-u Mikołów 2 punkty. Goście, czyli Źródło Kromołów, zajmują pozycję przedostatnią, zgarniając do tej pory zaledwie jeden punkt, remisując u siebie w drugiej kolejce z Sarmacją Będzin 2-2. Na to dzisiejsze spotkanie zaprasza bardzo serdecznie Drzeniek Kamil, a także
Tomasz Ficek.
Tomek. Jak nastroje przed tym spotkaniem w ekipie Sparty? Wiem, że jesteś związany z tym klubem, także możesz uchylić rąbka tajemnicy.
Wydają się pozytywne, na pewno są bardzo zmotywowani, żeby zrobić prezent swojemu trenerowi Michałowi Czyżowi, ponieważ jak można wiedzieć, w czwartek trener miał urodziny, więc na pewno będą chcieli mu zrobić niespodziankę, a zarazem prezent i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No, na papierze to spotkanie zapowiada się bardzo łatwo, ale wiadomo, że tych punktów nikt nie odda, będzie trzeba je wywalczyć na murawie. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało. No i czekamy na ten pierwszy gwizdek arbitra tego spotkania. Rozpocznie Sebastian Gielza.
Rozpoczęliśmy.
Pająk. Długa teraz piłka, jest Honysz. Gielza zgrywa do Będkowskiego, ten do Bożka, Filip Bożek już w polu karnym. Jeszcze Gielza, Gielza uderza!
I mamy bramkę.
I 1-0 dla Sparty Katowice. Sebastian Gielza w 7. minucie wyprowadza gospodarzy na prowadzenie. Ładne uderzenie z powietrza doświadczonego napastnika. No i bez szans na skuteczną interwencję Pająk.
Będzie zmiana w drużynie Sparty, do wejścia na boisko przygotowuje się Kamil Witkowski. Zaraz zobaczymy, za kogo wejdzie.
No to pewnie jakaś drobna kontuzja. Trener Michał Czyż pewnie nie będzie chciał ryzykować, bo to dopiero 13. minuta spotkania. Sobotka teraz walczy na lewej stronie boiska. Ładnie zagrał teraz do Bożka. Jest Będkowski piętką. Ładnie poszukał Januszkiewicza.
I mamy drugą bramkę.
Januszkiewicz! Druga bramka dla Sparty Katowice. Bardzo ładna akcja gospodarzy. A Januszkiewicz wpisuje się na listę strzelców. Przy okazji ściąga koszulkę, za to pewnie zarobi żółtą kartkę. Goście teraz na połowie Sparty Katowice. No ale widać, że nie mają pomysłu na rozegranie tej akcji. Walczy tam z dwoma rywalami na lewej stronie boiska Wosik, ale stracił futbolówkę. Będkowski teraz ładnie poszukał Witkowskiego. Kamil Witkowski już w polu karnym. Witkowski uderza fałszem, ale broni to Pająk.
Teraz z lekkimi problemami Honysz, lecz cały czas dobrze podanie do Witkowskiego. Ten ładnie w trójkącie, Witkowski sam na sam z bramkarzem i to jest trzecia bramka dla drużyny gospodarzy. Kamil Witkowski, dobra akcja z drużyny gospodarzy i mamy 3-0.
No kolejny dowód na to, że Sparta ma to spotkanie pod pełną kontrolą. Witkowski pojawił się na murawie w tej drugiej odsłonie. No i dorzuca trzecią bramkę dla Sparty Katowice. Dawid Honysz ładnie teraz poszukał na lewej stronie Sobotki. Sobotka ma bardzo dużo miejsca. Sobotka wykłada piłkę i mamy 4-0. Sebastian Gielza wpisuje się na listę strzelców. Sparta Katowice, Źródło Kromołów 4-0. Świetna, szybka akcja gospodarzy.
Dwie strzelone bramki w bardzo krótkim czasie, no to jedynie potwierdza dominację drużyny gospodarzy.
No Gąska wyprzedza teraz rywala, łatwo sobie poradził. Gielza zgrywa do Witkowskiego, Witkowski już w polu karnym. Kamil Witkowski zdaniem sędziego faulowany, no i będzie rzut karny dla Sparty Katowice. No i zobaczmy, czy na przerwę podopieczni Michała Czyża będą schodzili z pięciobramkowym prowadzeniem. Kamil Będkowski. No i mamy tą piątą bramkę. Bardzo pewne uderzenie zawodnika Sparty Katowice. Gospodarze prowadzą 5-0. No i zobaczmy jeszcze raz powtórkę tej sytuacji z rzutu karnego. Pewne uderzenie Będkowskiego. W narożniku boiska już Sobotka szykuje się do wykonania tego rzutu rożnego. Nie ma na boisku już Będkowskiego, stałego egzekutora rzutów rożnych i rzutów wolnych w ekipie Sparty. Zobaczmy teraz na tą sytuację. Sobotka dorzuca. Jest uderzenie głową! Jest szósta bramka. Mateusz Gąska wpisuje się na listę strzelców. Doskonałe dogranie Sobotki z rzutu rożnego. Mateusz Gąska najwyżej wyskoczył w powietrzu. No i strzela szóstą bramkę dla Sparty Katowice. Zobaczmy powtórkę.
No. Dośrodkowanie piłki w pole karne to jest dobre dośrodkowanie i mamy kolejną bramkę dla drużyny gospodarzy.
No wróciłem w dobrym momencie tutaj do komentarza. Problemy techniczne myślę, że już za nami. A z takimi problemami nie muszą sobie radzić gracze Sparty, którzy strzelają siódmą bramkę. Zobaczmy powtórkę tej sytuacji.
Piękne dośrodkowanie Marioskana. Klasa światowa.
Bożek teraz zagrywa do Banasiaka, Banasiak do Markosjana, Markosjan!
No i mamy kolejną bramkę dla Sparty Katowice. Już 8-0.
No jeżeli w takim tempie będą strzelali bramki zawodnicy Sparty, no to skończy się wynikiem dwucyfrowym. Na listę strzelców tym razem wpisuje się Martin Markosjan, który jak strzela, to tylko piękne bramki.
Powtórka tej sytuacji. No i zobaczmy. Dogranie teraz w pole karne. Uderzenie na bramkę!
No, to mogło zaskoczyć bramkarza.
Tak, ładnie złożył się do tego uderzenia zawodnik gości. To konkretnie wprowadzony w drugiej połowie Krzysztof Kuśmierski. Martin Markosjan z rzutu rożnego, dogranie w pole karne. Uderzenie głową! No i kolejna bramka dla Sparty, 9-0. Tym razem Sebastian Sarzała wpisał się na listę strzelców.
Pragnąłbym zauważyć, że to już jest kolejna asysta Markosjana, która była po dośrodkowaniu. Dzisiaj bardzo dobry mecz tego zawodnika.
Piłka w pole karne. Nie ma rzutu karnego, chociaż ten krzyk był naprawdę głośny.
No.
Gramy dalej, no i zobaczmy teraz sytuacja 3, 4 na 2 nawet dla Sparty Katowice. Witkowski zagrywa do Banasiaka, Banasiak przed szansą, Banasiak!
Do Banasiaka. I tuż obok bramki.
Nie ma dziesiątej bramki dla Sparty Katowice. Doskonała okazja Bartosza Banasiaka na
No na pewno będzie sobie pluł w brodę po tej niewykorzystanej sytuacji, no.
Sparta Katowice. Bardzo pewnie wygrywa dzisiaj 9-0. Podopieczni Michała Czyża spędzą ten weekend w doskonałych humorach. Michał Czyż, trener Sparty Katowice, wygrana dzisiaj 9-0. No to była deklasacja z waszej strony.
No tak to wyglądało z przebiegu meczu. Na początku przed meczem nastawialiśmy się na trudne spotkanie, bo wiadomo, że każdy przeciwnik będzie przyjeżdżał, żeby nam urwać punkty, ale drużyna podeszła odpowiednio zmotywowana do tego meczu, szybko strzelone bramki to nam ułatwiło zdobywanie kolejnych bramek i kolejna korzyść z tego, że mogliśmy porotować gdzieś składem i z tego jesteśmy naprawdę zadowoleni.
No i też nie ma co ukrywać, że tempo nie było za wysokie, ale też goście nie postawili tak naprawdę trudnych warunków. To było takie oszczędzanie sił już na Mikołów.
No, oszczędzanie sił nie, najpierw skupiliśmy się na tym meczu, gdzieś tam mając z tyłu głowy, że jest Mikołów, ale najpierw było trzeba zrealizować tutaj zwycięstwo, żeby myśleć o kolejnym meczu.
No i ten kolejny mecz będzie na pewno dużo trudniejszy dla Sparty Katowice. Pojedynek z liderem. Jak nastroje przed tym pojedynkiem?
No, nastroje na pewno będą bojowe. Dzisiaj się cieszymy tym zwycięstwem, od poniedziałku już będziemy myśleć o liderze i na pewno z perspektywy tabeli i tego, że Mikołów będzie gospodarzem tego meczu, to oni będą faworytem. My jako Sparta pojedziemy tam na pewno sprzedać się jako drużyna z jak najlepszej strony i sprawić niespodziankę.
My podeszliśmy do tego meczu jak na 100% poważnie, bo są to takie mecze jeszcze gorsze niż z poważniejszymi przeciwnikami. Z jednej strony wiemy, że ta drużyna ma tam przedostatnie miejsce i niby wiemy, że może to nie wyglądać, ale my się musimy zmotywować jeszcze bardziej i pokazać, że jesteśmy w każdym meczu skoncentrowani i skupieni na robocie.
No i za tydzień na pewno trudniejsze zadanie, bo pojedynek z AKS-em Mikołów, lider tabeli, tamto spotkanie na pewno nie będzie tak łatwe.
No tak, jutro za tydzień jedziemy na Mikołów, to będzie naprawdę najważniejszy sprawdzian w lidze. Zobaczymy, staramy się przygotować jak najlepiej do tego meczu, żeby zdobyć pierwsze miejsce, żeby utrzymać później w następnych meczach tego lidera. To będzie najważniejszy sprawdzian w tej rundzie. Mikołów bardzo dobra drużynka, można powiedzieć, że podobno mają nawet lepszą drużynę niż w czwartej lidze, także zobaczymy.
No i co, Tomek, tyle jeżeli chodzi o dzisiejszą wizytę na Rapidzie. Sparta wygrywa, a za uwagę dziękuję już dzisiaj Drzeniek Kamil, a także dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
Tomasz Micek.